Lekcja pod tytułem Wzory Viete'a. Najpierw zdefiniuję same pojęcie, opowiem, czym te wzory są, a później na kilku przykładach zadań pokażę, jakie jest ich zastosowanie, przy czym będzie to na poziomie dla pierwszej klasy liceum lub technikum. Zaczynamy. Wzory Viete'a. Czym są? Po pierwsze pytanie, skąd ta dziwna nazwa? Mianowicie te wzory wyprowadził francuski matematyk François Viète i stąd na jego pamięci nazywamy to jego nazwiskiem. A teraz do rzeczy. Otóż, jeżeli mamy równanie kwadratowe, tutaj podaję jego taką ogólną postać, gdzie oczywiście są przyjęte założenia, a, b i c należy do zbioru liczb rzeczywistych, czyli to są liczby rzeczywiste, no i to bardzo ważne założenie, że a jest różne od zera, to wtedy, jeżeli to równanie ma dwa rozwiązania, czyli gdy policzymy deltę i delta wyjdzie 0, no i te rozwiązania możemy sobie jak zwykle oznaczyć przez x1 lub x2, to te wzory, które pan François Viète wyprowadził, wyglądają w ten sposób, że suma rozwiązań, jeżeli dodamy jedno do drugiego, to wtedy to jest równe minus b przez a. Natomiast iloczyn rozwiązań, jeżeli je pomnożymy, no to wtedy to jest równe c podzielić przez a. Takie oto dwa wzory on wyprowadził i to są właśnie wzory Viete'a. No a teraz w kolejnych rozdziałach dowiesz się, jak możemy z nich czerpać korzyści, czyli jak je wykorzystywać w zadaniach, które mogą się pojawić w pierwszej klasie, w podręczniku albo w zbiorze. Do dzieła. Oto pierwszy rodzaj problemów, jakie możemy rozwiązać, znając wzory Viete'a. To jest tworzenie lub, jak to woli, wyprowadzanie równania kwadratowego. Typowe zadanie będzie wyglądało tak. Znajdź równanie kwadratowe, czyli wyprowadź jego wzór, którego rozwiązaniami są liczby 3 oraz minus 5. Czyli wiemy, że x1 ma być równe 3, x2 ma być równe minus 5. Znamy wzory Viete'a. No i teraz musimy wyprowadzić równanie. No to zaczynamy z tych wzorów korzystać. Popatrz, bierzemy sobie pierwszy wzór, podstawiam do lewej strony x1 plus x2, czyli mam 3 dodać minus 5. Obliczam to sobie. No 3 dodać minus 5 to jest minus 2, prawda? I teraz patrzę na prawą stronę, czyli minus 2 równa się minus b przez a. Ok, na chwilę to zostawię, dobrze? A teraz przejdę do wykorzystania tego wzoru na iloczyn. Proszę bardzo. Mnożę x1 razy x2. 3 razy minus 5. No to oczywiście jest minus 15. I teraz biorę, przyrównuję to minus 15 do prawej strony, czyli minus 15 to jest c podzielić przez a. Z tych dwóch równań, jakie dostałem. Jeżeli przyjmę a równe 1, to będę w stanie od razu obliczyć b oraz c. No to proszę bardzo, przyjmuję. Przyjmuję a równe 1. No to oznacza, że mam minus 2 równa się minus b. Jak pomnożę przez minus 1, to b równa się 2. A teraz po prawej stronie minus 15 równa się c. Więc jeżeli przyjmę a równe 1, to mam taką wartość b i taką wartość c. Ok, to mam równanie. Równanie kwadratowe, którego ogólna postać jest taka. Ax kwadrat, przypominam, plus bx plus c równa się 0. No to ja teraz biorę te wartości, jakie sobie tutaj przyjąłem, a w tych dwóch wypadkach po tym założeniu, że a równe 1 obliczyłem, czyli mam 1 razy x kwadrat, czyli po prostu x kwadrat, b jest 2, czyli 2x i c jest minus 15, czyli minus 15 równa się 0. I to jest moje rozwiązanie, bo kazano mi znaleźć równanie kwadratowe. Znalazłem. Jak najbardziej jest to poprawne równanie kwadratowe, którego rozwiązaniami są te dwa x, x1 równe 3 i x2 równe minus 5. Ktoś powie, ok, łatwo ci było, bo tu przyjąłeś a równe 1. Za chwilę pokażę, co zrobić, jeżeli to a równe 1 nie będzie dobrym rozwiązaniem. Przejdźmy do kolejnego przykładu. Proszę bardzo, to kolejny przykład. Zadanie jest to samo, znajdź równanie kwadratowe, tylko tym razem rozwiązaniami mają być dwie liczby 5 oraz 1 trzecia, czyli x1 równe 5, x2 równe 1 trzecia. No i sposób postępowania będzie ten sam. Najpierw zaczynamy od pierwszego wzoru Viete'a, liczę x1 dodać x2, czyli 5 dodać 1 trzecia. Żebym to elegancko mógł sprowadzić do wspólnego mianownika, to piątkę zapisuję jako 15 trzecich dodać 1 trzecia i wychodzi mi 16 trzecich, czyli mam 16 trzecich, to jest minus b przez a. Na tym na chwilę się zatrzymuję i teraz sięgam do wzoru na iloczyn. Mam 5 razy 1 trzecia. Czyli po prostu 5 trzecich mi z tego mnożenia wychodzi. Czyli mam 5 trzecich równa się c przez a. To jest ten drugi wzór. I teraz popatrz, co się dzieje. Ja poprzednio przyjąłem a równe 1, prawda? No bo chciałem się pozbyć mianownika, gdzie było 1. To teraz ja przyjmę a równe 3. Co mi to daje? No, popatrz na to. 16 trzecich po lewej stronie, a po lewej mam minus b trzecich. Mnożę obie strony przez 3 i mam 16 równa się minus b, czyli b równa się minus 16. Już rozumiesz, jak to będzie działać? Tak samo to równanie. 5 trzecich, a tutaj mamy c trzecich. Mnożę obie strony przez 3 i c jest równe 5. Ostatecznie a 3, b minus 16, no i c równe 5, czyli moje równanie jest takie. 3x kwadrat minus 16x dodać 5 równa się 0. I to równanie jest równaniem, dla którego te dwie wartości są rozwiązaniami. Myślę, że już teraz sobie poradzisz, bo widzisz, co mam zrobić, jak dobierać a, bo to jest ten kluczowy moment. No dobierać tak a, żeby się ładnie pozbywać tego, co mamy w mianowniku. Czyli patrzę po lewej stronie, co mam w mianowniku i wtedy takie dobieram a. I to się sprawdza w obu wypadkach. Czyli pierwszym zastosowaniem wzoru Viete'a to jest wyprowadzanie równania kwadratowego. Teraz poznamy drugie zastosowanie. Drugie zastosowanie wzorów Viete'a to jest szybka weryfikacja rozwiązań, czyli mam taką sytuację, że mam dane rozwiązanie, policzyłem sobie wyniki i powiedzmy, że wyszło mi dla tego równania x1 równe 1, x1 równe 1, a x2 równe 1,5. 1,5. I teraz chciałbym szybko, żeby nie powtarzać jeszcze raz wszystkich obliczeń, bo czasami mamy wątpliwości, czy gdzieś tam się z deltą nam nie pomyliło i tak dalej. Zwłaszcza jeżeli te równania są mniej przyjazne niż to, które ja tutaj dałem jako przykład, ten taki lekcyjny. To wtedy zamiast jeszcze raz powtarzać, liczyć deltę i te wzory wszystkie stosować, można bardzo szybko, stosując wzory Viete'a, zweryfikować, czy moje rozwiązania, które przed chwilą obliczyłem, to x1 i x2, są prawidłowo przeze mnie obliczone. W jaki sposób? Dla obu wzorów Viete'a co robię? Liczę lewą stronę. Proszę bardzo, liczę. X1 dodać x2 to jest 1 dodać 1,5. Od razu tutaj piętro niżej, będę szedł w dół. 1 i 1,5 to jest 2,5, prawda? I liczę prawą stronę, tylko teraz prawą stronę liczę z tego, co mi wzory Viete'a dają, czyli minus b przez a. Minus b to jest Tutaj ten minus zostaje. Minus 5, bo b jest minus 5. Minus ten, narysuję to, bo niektórych to może mylić. O, ten minus to jest minus wynikający z wzoru Viete'a. Natomiast ten minus no wynika z tego, że b jest równe minus 5. Tutaj niektórzy już widzą jeden minus, to tego drugiego nie wpisują, no i się robi nieprzyjemnie. Podzielić przez a, a jest równe 2, więc liczymy sobie. Minus z minusem da mi plus, mam 5 drugich. 5 drugich, no to jest 2,5, 2,5. Czyli lewa strona równała się prawej. Lewa równa się prawa. To jest strona lewa, to jest strona prawa. A teraz, czyli tak, dla pierwszego wzoru Viete'a się sprawdziło, trzeba sprawdzić i dla drugiego. To nie ma lekko, że już pominiemy. X1 razy x2. Liczę lewą stronę, czyli 1 razy 1,5 to będzie po lewej stronie, no to jest 1,5. A po prawej c podzielić przez a. C jest równe 3, a jest równe 2. 3 drugie, no to jest 1,5. To już w pamięci takie rzeczy na tym etapie robimy, czyli lewa równa się prawa. Tu jest ok, tu jest ok, to znaczy, że moje wyniki, jakie otrzymałem, żmudnie licząc deltę i nie tylko, są ok. Czyli drugie zastosowanie wzorów Viete'a to jest szybkie sprawdzenie, czy wyniki, jakie otrzymałem, są prawidłowe. Przejdźmy do kolejnego zastosowania. Trzecim zastosowaniem wzorów Viete'a jest ustalanie znaków rozwiązań równania bez ich obliczenia. Możesz się spotkać z takim zadaniem, że oto masz dane równanie, o na przykład takie, mówią ci, że ono na pewno ma dwa rozwiązania, ale nie licząc tych rozwiązań, musisz ustalić, jaki jest ich znak, czy one są większe od zera, mniejsze od zera. To jest twoje zadanie. Ktoś powie, no bez policzenia tych rozwiązań, skąd mam to wiedzieć? Szczęśliwie masz wzory Viete'a, które co? Pozwalają ci policzyć sumę rozwiązań i pozwalają ci policzyć ich iloczyn. I w tym momencie przypominamy sobie jeszcze takie zasady, które poznaliśmy w podstawówce, które tutaj wypisałem. Popatrz. Pierwsza zasada mówi, jeżeli iloczyn dwóch liczb jest mniejszy od zera, to znaczy, że obie te liczby mają różne znaki. Druga mówi, jeżeli ten iloczyn jest większy od zera, to ich znaki są takie same. Trzecia mówi, jeżeli iloczyn jest większy od zera i suma większa od zera, to na pewno te liczby są dodatnie. No i czwarta mówi, jeżeli iloczyn jest większy od zera, a suma mniejsza od zera, to na pewno one są ujemne. I to nam wystarczy. No bo teraz policzymy sobie z wzorów Viete'a sumę i iloczyn i zobaczymy, która z tych zasad, pierwsza, druga, trzecia czy czwarta wejdzie do gry. No to dla naszego tego zadania mamy takie oto równanie, a to oznacza, że a jest równe 1, b jest równe minus 5, c jest równe 6. No to liczymy sobie sumę, czyli suma to jest minus b przez a, czyli minus, b jest równe minus 5, więc wpisuję minus 5, podzielić przez a, czyli przez 1. Minus z minusem się znosi, dzielę przez 1, wychodzi mi 5, czyli suma jest równe 5. Innymi słowy, suma jest większa od zera. To jest pierwsza rzecz, jakiej żeśmy się dowiedzieli. A teraz iloczyn. C podzielić przez A. C to jest 6, A jest równe 1, czyli wychodzi nam 6, też jest większa od zera. To jest druga rzecz, jakiej żeśmy się dowiedzieli. Czyli zarówno iloczyn, jak i suma jest większa od zera. Czyli, o zobacz, to jest ta zasada. Iloczyn większy od zera oraz suma jest większa od zera. I z tego wnioskujemy, i to jest nasza odpowiedź, że zarówno x1, jak i x2 są dodatnie. Czyli w odpowiedzi do takiego zadania mówimy x1 i x2 są dodatnie. I to jest nasze rozwiązanie. Czyli ustaliliśmy znaki rozwiązań za pomocą wzorów Viete'a. No oraz tych zasad, trzeba o nich pamiętać, bez rozwiązywania równania kwadratowego. Jest jeszcze jedno zastosowanie wzorów Viete'a i na koniec do tego przejdziemy. Ostatnim typem zadania, gdzie możemy zastosować wzory Viete'a, to są tak zwane zadania z parametrem. Tu podałem takie typowe zadanie. Zobacz. Treść jest taka. Wiadomo, że równanie, i tu mamy jakieś równanie, gdzie ta literka m oznacza nieznany parametr, ma dwa rozwiązania oraz, że, i tutaj jest jakaś zasada zazwyczaj podana, na przykład, że suma jego odwrotności wynosi 2. No i polecenie, wyznacz wartość tego parametru. Jak do tego podchodzimy? No najpierw sobie rozpiszemy tą wiedzę, jaką posiadamy, że suma jego odwrotności wynosi 2 i że na pewno ma dwa rozwiązania. Ma dwa rozwiązania, czyli że istnieje x1 oraz istnieje x2. I że suma odwrotności, co to jest suma odwrotności? Odwrotność pierwszego rozwiązania to jest 1 nad x1, drugiego 1 nad x2. I mamy to zsumować. O, to jest suma odwrotności. I to ma się równać 2.
I to wszystko, co wiemy, <laughs> ale to wystarczy, no bo teraz zróbmy coś z tą sumą odwrotności, policzmy ją, rozpiszmy i zobaczymy, co nam wyjdzie. To rozpiszę. 1 nad x1 dodać 1 nad x2. Traktuję to jako zwykłe ułamki, które sprowadzam do wspólnego mianownika, czyli mianownik razy mianownik, x1 razy x2. I teraz mnożę na krzyż. Przypomnę, wiedza ze szkoły podstawowej. To razy to, to razy to. Po wymnożeniu mam x2 dodać x1. Zamienię u góry kolejnością i już może zacznie coś świtać w głowie. O, tylko zamieniam kolejnością. Razy x2. Już możemy coś z tym zrobić? Oczywiście, że tak. Licznik i mianownik to są wzory Viete'a, prawda? No to teraz rozpisujemy sobie. Licznik x1 dodać x2 to jest nic innego jak minus b przez a. Tak mówi pierwszy wzór Viete'a. A mianownik x1 razy x2 to jest drugi wzór Viete'a, c przez a. No i teraz podstawiamy. Co my tutaj wiemy z tego równania? Wiemy, że tak. A równa się 1, b równa się to niewiadome m, które mamy wyznaczyć. No i c równa się 3. No to podstawiam teraz do mojego równania. Tą całą moją, że tak powiem, wiedzę podstawiam. Jedziemy. Minus b przez a, czyli mamy minus m przez 1, a pod krechą mamy c przez a, czyli 3 przez 1. I to się równa. Oczywiście jedyneczki nam znikają, więc mam minus m nad kreską, pod kreską mam 3. Wystarczy. O, po przekształceniu, wychodząc od x1 plus x2, stosując elegancko wzory Viete'a, dostałem minus m przez 3. I teraz sobie przypominam, że w treści zadania ta suma odwrotności wynosi 2, czyli to minus m przez 3 równa się 2. No i z tego liczę m. Jak? Mnożę obie strony przez 3, mam minus m równa się 6. Mnożę obie strony przez minus 1 i ostatecznie mam m równe minus 6. I to jest moje rozwiązanie. I w ten sposób poznaliśmy czwarte zastosowanie wzoru Viete'a. No i to jest koniec tej lekcji.